Czy wiesz, że 30% osób powyżej 65 roku życia upada co najmniej raz w roku? I co najbardziej alarmujące, wiele z tych upadków zdarza się z powodu, o którym rzadko się mówi podczas wizyt lekarskich, postępującego osłabienia nóg, które rozwija się po cichu, rok po roku. To tak, jakby nagle te nogi, które zawsze cię wszędzie zabierały, zaczęły cię opuszczać bez ostrzeżenia. Może już zauważyłeś pierwsze oznaki. Schody, które kiedyś pokonywałeś bez wysiłku, teraz wydają się górą, albo uczucie niepewności przy wstawaniu z krzesła, jakby twoje nogi miały się za chwilę ugiąć. Wiele osób po prostu akceptuje to jako nieuniknioną część starzenia się. Ale podzielę się czymś, co może całkowicie zmienić twoje spojrzenie. Sekret wzmocnienia nóg może być ukryty w twojej własnej lodówce lub spiżarni. Dobra wiadomość? Nie potrzebujesz drogich suplementów ani skomplikowanych diet. Nauka odkryła, że pewne popularne produkty spożywcze, niektóre z nich być może już spożywasz, mają moc wzmacniania mięśni nóg, poprawy stabilności i przywrócenia pewności siebie podczas chodzenia, którą być może myślałeś, że straciłeś na zawsze. Dziś ujawnię 6 zaskakujących produktów, które mogą odmienić Twoje nogi i odzyskać niezależność, nawet po 60 roku życia. I uwierz, piąty produkt z naszej listy robi wrażenie nawet na lekarzach specjalistach swoimi rezultatami. Jestem dr Aleksander Reis. Przekształcam naukę w dostępną wiedzę o zdrowiu dla Ciebie. Słodkie ziemniaki, bataty. Źródło stabilnej energii dla Twoich nóg. Czy zauważyłeś, jak niektóre osoby wydają się utrzymywać stabilną energię przez cały dzień, podczas gdy inne wahają się między szczytami dyspozycji a nagłymi spadkami nastroju? Sekret może tkwić w skromnym bulwie, który często jest niedoceniany, słodkim ziemniaku, batacie. W przeciwieństwie do rafinowanych węglowodanów, które powodują gwałtowny wzrost poziomu glukozy we krwi, a następnie wywołują spadek energii, słodkie ziemniaki uwalniają energię stopniowo, działając jak paliwo o powolnym uwalnianiu dla Twoich mięśni. Dzieje się tak dzięki umiarkowanemu indeksowi glikemicznemu i obecności błonnika, który spowalnia wchłanianie węglowodanów. Ale moc słodkich ziemniaków wykracza daleko poza dostarczanie energii. Są one wyjątkowo bogate w beta-karoten, silny przeciwutleniacz, który przekształca się w witaminę A w naszym organizmie. A dlaczego to jest ważne dla Twoich nóg? Ponieważ witamina A jest fundamentalna dla zdrowia komórek mięśniowych i pomaga zwalczać przewlekłe stany zapalne, które z czasem osłabiają mięśnie nóg. Badanie opublikowane w Journal of Physiology wykazało, że osoby, które włączały do swojej diety złożone węglowodany takie jak słodkie ziemniaki, miały lepszą wytrzymałość mięśniową podczas ćwiczeń, szczególnie w nogach, w porównaniu z tymi, które spożywały głównie węglowodany proste. Słodkie ziemniaki są również bogate w potas, minerał niezbędny do prawidłowego funkcjonowania mięśni. Pamiętasz te nocne skurcze, które czasami cię budzą? Mogą być oznaką niedoboru potasu. Średni słodki ziemniak zawiera około 450 mg potasu, pomagając zapobiegać tym bolesnym skurczom mięśni. Najprostszym sposobem na włączenie tego superproduktu do swojej rutyny jest pieczenie go w całości ze skórką. To tam koncentruje się większość składników odżywczych. Spróbuj przyprawić go tylko odrobiną oliwy z oliwek i szczyptą cynamonu, który oprócz nadania specjalnego smaku pomaga również ustabilizować poziom glukozy we krwi. Czy próbowałeś zastąpić chleb na śniadanie plastrem pieczonego słodkiego ziemniaka? Wielu moich pacjentów, którzy dokonali tej prostej zmiany, zgłosiło zauważalną różnicę w samopoczuciu przez cały dzień i z czasem większą stabilność w nogach podczas chodzenia. Owsianka, sprzymierzeniec krążenia i wróg skurczów. Kiedy myślimy o jedzeniu wzmacniającym mięśnie, rzadko przychodzi nam do głowy owsianka, prawda? Niemniej jednak to skromne zboże kryje w sobie niezwykłe właściwości, które czynią z niego jednego z najlepszych sojuszników dla zdrowia Twoich nóg. Owsianka zawiera specjalny rodzaj rozpuszczalnego błonnika zwany beta-glukanem, który ma zdolność obniżania złego cholesterolu we krwi. I co to ma wspólnego z moimi nogami? Możesz się zastanawiać. Wszystko. Zdrowie Twoich mięśni zależy bezpośrednio od dobrego krążenia krwi, które dostarcza tlen i składniki odżywcze do komórek mięśniowych. Kiedy poziom cholesterolu jest wysoki i występują blaszki w tętnicach, krążenie w kończynach, zwłaszcza w nogach, jest upośledzone. Rezultatem są zmęczone nogi, które bolą podczas chodzenia i stopniowo tracą siłę. Owsianka, poprawiając krążenie, zapewnia, że Twoje mięśnie otrzymują wszystko, czego potrzebują, aby pozostać silnymi. Ale moc owsianki na tym się nie kończy. Jest ona jednym z najlepszych roślinnych źródeł magnezu, minerału bezpośrednio związanego ze skurczem i rozluźnieniem mięśni. Niedobór magnezu jest jedną z głównych przyczyn nocnych skurczów, tych bolesnych skurczów, które często budzą nas w środku nocy. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Harvarda objęło 3700 osób w wieku powyżej 60 lat i wykazało, że osoby, które regularnie spożywały pokarmy bogate w magnez, takie jak owsianka, były o 34% mniej narażone na rozwój osłabienia mięśni w nogach w porównaniu z osobami, które spożywały mało tego minerału. Ponadto owsianka zapewnia stabilną energię bez szczytów i spadków poziomu cukru we krwi, które ostatecznie męczą Twoje mięśnie w ciągu dnia.
Zawiera również białko dobrej jakości, około 13 gramów na 100 gramów owsa, niezbędne do utrzymania masy mięśniowej, zwłaszcza w miarę starzenia się. Praktycznym sposobem na włączenie owsianki do codziennej diety jest przygotowanie overnight oats. Włóż 3 łyżki płatków owsianych do słoika z mlekiem lub jogurtem i wstaw do lodówki na noc. Rano dodaj owoce i łyżkę miodu lub cynamonu. Ta mała zmiana może zrobić dużą różnicę w zdrowiu Twoich nóg w dłuższej perspektywie. Czy kiedykolwiek miałeś nocne skurcze, które ustąpiły po zwiększeniu spożycia pokarmów bogatych w magnez, takich jak owsianka? Wielu moich pacjentów zgłasza znaczną poprawę. Awokado. Super żywność, która przewyższa banana pod względem potasu. Kiedy mówi się o potasie, pierwszym owocem, który przychodzi na myśl, jest banan, prawda? Ale możesz być zaskoczony, gdy dowiesz się, że awokado zawiera nawet 40% więcej potasu niż średniej wielkości banan. Średnie awokado dostarcza około 975 mg potasu, podczas gdy średni banan zawiera około 425 mg. A dlaczego potas jest tak ważny dla zdrowia Twoich nóg? Ten minerał jest fundamentalny dla prawidłowego skurczu mięśni. Za każdym razem, gdy robisz krok, wchodzisz po schodach lub po prostu wstajesz z krzesła, twoje mięśnie polegają na idealnej równowadze między potasem a sodem, aby prawidłowo funkcjonować. Z wiekiem nasze nerki mają tendencję do usuwania więcej potasu niż to konieczne, zwłaszcza jeśli przyjmujemy leki na nadciśnienie lub diuretyki, bardzo powszechne po 60 roku życia. Ta nadmierna utrata potasu stopniowo osłabia mięśnie nóg, czyniąc je bardziej podatnymi na zmęczenie i mniej responsywnymi. To uczucie, że nogi są ciężkie lub nie reagują jak wcześniej. Badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że starsi dorośli z odpowiednim poziomem potasu we krwi wykazywali znacznie większą siłę mięśni w nogach i lepsze wyniki w testach szybkości chodzenia w porównaniu z osobami z niższym poziomem tego minerału. Oprócz potasu, awokado jest bogate w zdrowe tłuszcze, zwłaszcza kwas oleinowy, ten sam rodzaj tłuszczu, który znajduje się w oliwie z oliwek. Te tłuszcze mają właściwości przeciwzapalne, które pomagają chronić komórki mięśniowe przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, jednym z głównych czynników przyspieszających osłabienie mięśni z biegiem lat. Awokado zawiera również znaczną ilość witaminy E, silnego przeciwutleniacza, który chroni błony komórek mięśniowych. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Tuftsa wykazało, że wyższy poziom witaminy E był związany z lepszą funkcją mięśni w nogach u dorosłych powyżej 65 roku życia.
Prostym sposobem na włączenie awokado do swojej diety jest dodanie go do śniadania rozgniecionego na pełnoziarnistym toście z odrobiną soli i pieprzu. Można go również dodawać do koktajli. Awokado dodaje kremowej konsystencji, nie zmieniając znacząco smaku napoju. Czy zauważyłeś jakąś różnicę w kondycji swoich nóg po zwiększeniu spożycia pokarmów bogatych w potas, takich jak awokado? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. 4. Owoce jagodowe, sprzymierzeńcy kolagenu i pamięci mięśniowej. Truskawki, maliny, jeżyny, borówki. Oprócz tego, że są pyszne, owoce jagodowe kryją w sobie potężne sekrety dla zdrowia Twoich nóg. Te małe skarby natury są wyjątkowo bogate w związki zwane antocyjanami, odpowiedzialne za ich żywy kolor, a także za zaskakujące efekty na zdrowie mięśni i funkcje poznawcze. Antocyjany są silnymi przeciwutleniaczami, które zwalczają stres oksydacyjny, proces, który z czasem uszkadza komórki mięśniowe i przyspiesza ich starzenie się. Pomyśl o tym jak o rdzy, która powoli niszczy siłę Twoich nóg. Owoce jagodowe pomagają neutralizować te uszkodzenia, zachowując integralność i siłę mięśni, ale najbardziej niezwykła korzyść płynąca z owoców jagodowych wiąże się z produkcją kolagenu. Kolagen jest najobficiej występującym białkiem w naszym organizmie i działa jak rodzaj kleju, który utrzymuje mięśnie, ścięgna i kości razem. Wraz z wiekiem nasza naturalna produkcja kolagenu drastycznie spada o około 1% rocznie po 30 roku życia. Prowadzi to do mniej elastycznych mięśni, bardziej kruchych ścięgien i mniej wytrzymałych połączeń mięśniowo-ścięgnowych, co skutkuje słabszymi i mniej stabilnymi nogami. Owoce jagodowe są wyjątkowo bogate w witaminę C, składnik odżywczy niezbędny do produkcji kolagenu w organizmie. Garść truskawek na przykład zawiera więcej witaminy C niż cała pomarańcza. Ta witamina jest paliwem, którego nasz organizm potrzebuje do wytwarzania kolagenu dobrej jakości, niezbędnego do jędrności mięśni nóg. Badanie opublikowane w Journal of Agricultural and Food Chemistry wykazało, że osoby, które spożywały co najmniej jeden szklankę owoców jagodowych dziennie, miały znacznie wyższy poziom markerów kolagenu we krwi, a także lepsze wyniki w testach siły mięśni w porównaniu z osobami, które rzadko spożywały te owoce. Ponadto owoce jagodowe mają zauważalny wpływ na tak zwaną pamięć mięśniową. Czy zauważyłeś, jak niektóre osoby zachowują skoordynowane ruchy nawet w podeszłym wieku, podczas gdy inne rozwijają bardziej niepewny chód? Różnica może tkwić po części we flawonoidach obecnych w owocach jagodowych, które poprawiają komunikację między mózgiem a mięśniami, zachowując wzorce ruchowe wyuczone w ciągu życia.
Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Tuftsa objęło 2800 dorosłych w wieku powyżej 60 lat przez okres 6 lat i wykazało, że ci, którzy spożywali więcej owoców jagodowych, mieli znacznie mniejszy spadek szybkości chodzenia i równowagi w czasie. Najprostszym sposobem na włączenie owoców jagodowych do swojej diety jest dodanie ich do jogurtu lub owsianki na śniadanie. Sprawdzają się również bardzo dobrze w koktajlach lub po prostu jako przekąska między posiłkami. Nawet wersje mrożone zachowują większość składników odżywczych i są doskonałą opcją dla tych, którzy nie mają dostępu do świeżych owoców przez cały rok. Czy próbowałeś włączyć owoce jagodowe do swojej codziennej diety? Zauważyłeś jakąś różnicę w kondycji i stabilności podczas chodzenia? Bardzo chciałbym poznać Twoje doświadczenia. 5. Łosoś. Zwalczanie bólu stawów za pomocą omega-3. Dotarliśmy do piątego produktu z naszej listy. Tego, który zaskakuje nawet lekarzy swoimi imponującymi wynikami. Łosoś to znacznie więcej niż smaczna ryba, to prawdziwy, naturalny lek na Twoje nogi. Zwłaszcza dla tych, którzy cierpią na bóle stawów ograniczające ruchomość. Wielką zaletą łososia jest jego wysoka zawartość kwasów tłuszczowych omega-3, zwłaszcza EPA i DHA, tłuszczów o silnym działaniu przeciwzapalnym w organizmie. Podczas gdy wiele popularnych leków przeciwzapalnych jedynie maskuje ból tymczasowo, omega-3 z łososia działa u źródła problemu, zmniejszając stan zapalny, który powoduje ból i sztywność w stawach nóg. Badanie opublikowane w New England Journal of Medicine objęło 380 dorosłych z chorobą zwyrodnieniową stawu kolanowego, tym powszechnym bólem, który ogranicza ruch i osłabia nogi z czasem przez 24 miesiące. Naukowcy odkryli, że ci, którzy spożywali ryby bogate w omega-3, takie jak łosoś, co najmniej 2 razy w tygodniu, wykazywali o 33% mniejszy postęp choroby i zgłaszali mniej bólu podczas chodzenia lub wchodzenia po schodach, w porównaniu z tymi, którzy rzadko spożywali te ryby. Kiedy stawy bolą mniej, naturalnie poruszamy się więcej. A im więcej się poruszamy, tym więcej siły mięśniowej zachowujemy w nogach. To pozytywny cykl, który zaczyna się na talerzu, od produktów takich jak łosoś, ale moc łososia wykracza poza omega-3. Jest on jednym z najlepszych naturalnych źródeł witaminy D, często nazywanej witaminą słońca. Niedobór witaminy D jest niezwykle powszechny u osób powyżej 60 roku życia. Badania wskazują, że nawet 80% osób starszych ma nieodpowiedni poziom tej witaminy, zwłaszcza tych, którzy rzadko wychodzą z domu. Witamina D jest niezbędna do wchłaniania wapnia i zdrowia kości, ale niewielu wie, że jest również kluczowa dla prawidłowej funkcji mięśni.
Receptory witaminy D są obecne w komórkach mięśniowych nóg, a jej niedobór jest bezpośrednio związany z osłabieniem mięśni i zwiększonym ryzykiem upadków u osób starszych. Przełomowe badanie opublikowane w czasopiśmie JAMA Internal Medicine wykazało, że suplementacja witaminą D zmniejszyła ryzyko upadków o 19% u starszych dorosłych. Efekt przypisywany w dużej mierze poprawie siły i funkcji mięśni nóg. Regularne spożywanie łososia może pomóc w utrzymaniu odpowiedniego poziomu witaminy D, szczególnie w miesiącach zimowych, kiedy ekspozycja na słońce jest ograniczona. Jeśli nie jesteś fanem ryb lub martwisz się ceną łososia, istnieją dostępne alternatywy. Ryby takie jak sardynki, makrele i tuńczyk są również dobrym źródłem omega-3, choć w nieco mniejszych ilościach. Dla wegetarian nasiona lnu i chia, orzechy włoskie i algi morskie dostarczają kwasu alfa-linolenowego, ALA, rodzaju omega-3, który organizm może częściowo przekształcić w EPA i DHA. Czy zauważyłeś mniej bólu w nogach po zwiększeniu spożycia pokarmów bogatych w omega-3? To częsta obserwacja wśród moich pacjentów, którzy włączają łososia do swoich posiłków co najmniej 2 razy w tygodniu. 6. Jaja. Kompletne centrum siły mięśniowej. Przez dziesięciolecia jaja były niesprawiedliwie demonizowane ze względu na zawartość cholesterolu. Dziś nauka w końcu oddała sprawiedliwość temu niezwykłemu produktowi spożywczemu, ujawniając, że jest on praktycznie centrum siły mięśniowej w skorupce, zwłaszcza dla zdrowia Twoich nóg. Jajo jest jednym z niewielu produktów spożywczych, które zawierają praktycznie wszystkie składniki odżywcze niezbędne do zachowania i wzmocnienia mięśni. Zacznijmy od białka. Każde średnie jajo dostarcza około 6 gramów kompletnego białka, zawierającego wszystkie aminokwasy egzogenne w idealnych proporcjach do budowy mięśni. I co najważniejsze, białko jaja ma najwyższą biodostępność spośród wszystkich źródeł żywności z wynikiem 100 w skali PDCAAS, punktacja aminokwasów skorygowana o strawność białka, oznacza to, że nasz organizm wchłania i wykorzystuje prawie całe białko zawarte w jaju. Wraz z wiekiem nasz organizm staje się mniej efektywny w wykorzystywaniu białka z diety do budowy i utrzymania mięśni, proces zwany opornością anaboliczną. Dlatego jakość białka staje się jeszcze ważniejsza po 60 roku życia, a niewiele produktów spożywczych dorównuje jajom pod tym względem. Ale prawdziwy sekret jaj dla siły nóg tkwi w żółtku. W przeciwieństwie do tego, co wielu myśli, żółtko to nie tylko tłuszcz i cholesterol, to skarb składników odżywczych niezbędnych dla zdrowia mięśni. Żółtko jaja jest jednym z niewielu naturalnych źródeł witaminy D, która, jak już omówiliśmy mówiąc o łososiu, jest kluczowa dla prawidłowej funkcji mięśni.
Badanie opublikowane w Journal of the American Geriatrics Society wykazało, że starsi dorośli z odpowiednim poziomem witaminy D mieli siłę uścisku dłoni większą o 25% i lepsze wyniki w testach siły nóg w porównaniu z osobami z niedoborem tej witaminy. Ponadto żółtko jest wyjątkowo bogate w cholinę, mało znany, ale niezbędny składnik odżywczy do przekazywania impulsów nerwowych do mięśni. Aby twoje nogi reagowały odpowiednio, gdy chcesz wstać, chodzić lub odzyskać równowagę, potrzebna jest idealna komunikacja między mózgiem a mięśniami. A cholina jest fundamentalna w tym procesie. Fascynujące badanie opublikowane w The Journals of Gerontology objęło 1380 dorosłych w wieku powyżej 65 lat przez 5 lat i wykazało, że ci, którzy spożywali więcej choliny w diecie, wykazywali szybsze refleksy i lepszą koordynację mięśniową w nogach, co skutkowało mniejszym ryzykiem upadków. Jaja są również bogate w witaminy z grupy B, zwłaszcza B12, niezbędną dla zdrowia układu nerwowego i prawidłowej funkcji mięśni. Niedobór B12 jest powszechny u osób starszych i może objawiać się osłabieniem mięśni, zmęczeniem i problemami z równowagą. Wszystko to wpływa bezpośrednio na stabilność nóg. Najprostszym sposobem na włączenie jaj do swojej diety jest spożywanie ich na twardo na śniadanie. Jeśli martwisz się cholesterolem, wiedz, że najnowsze badania wskazują, że dla większości osób umiarkowane spożycie jaj do 7 tygodniowo nie wiąże się ze wzrostem ryzyka sercowo-naczyniowego. Czy próbowałeś włączyć jajo na twardo do swojej popołudniowej przekąski, kiedy zwykle dopada cię zmęczenie? Wielu moich pacjentów zgłasza zauważalną różnicę w samopoczuciu i jędrności nóg, przyjmując ten prosty nawyk. Dotarliśmy do końca naszej podróży po 6 zaskakujących produktach spożywczych, które mogą wzmocnić Twoje nogi i przywrócić autonomię, nawet po 60 roku życia. Podsumujmy pokrótce tych potężnych sprzymierzeńców Twojej mobilności. Słodkie ziemniaki, bataty ze swoim stabilnym dostarczaniem energii i działaniem przeciwzapalnym działają jak wysokiej jakości paliwo dla Twoich mięśni. Owsianka, bogata w magnez, poprawia Twoje krążenie i zapobiega tym bolesnym skurczom, które mogą zakłócać Twój sen i samopoczucie. Awokado ze swoją imponującą zawartością potasu, wyższą nawet niż w bananie, zapewnia efektywne skurcze mięśni i chroni Twoje mięśnie przed naturalnym zużyciem z wiekiem. Owoce jagodowe, prawdziwe skarby odżywcze, stymulują produkcję kolagenu i zachowują pamięć mięśniową niezbędną do skoordynowanych i bezpiecznych ruchów. Łosoś ze swoimi potężnymi omega-3 i witaminą D zwalcza stany zapalne stawów i wzmacnia mięśnie jednocześnie. To tak, jakby to był lek w postaci jedzenia.
I wreszcie jaja, prawdziwe centra siły, dostarczają białka o bardzo wysokiej jakości, witaminę D i cholinę, zapewniając silne mięśnie i idealną komunikację między mózgiem a nogami. Pamiętaj, sekret nie tkwi w spożywaniu dużych ilości tych produktów spożywczych naraz, ale w regularnym włączaniu ich do swojej diety. Małe porcje codziennie lub kilka razy w tygodniu przynoszą znacznie lepsze rezultaty niż większe ilości spożywane sporadycznie. I nie zapominaj, te produkty spożywcze są jeszcze bardziej skuteczne, gdy są połączone z innymi zdrowymi nawykami. Utrzymuj odpowiednie nawodnienie. Woda jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania mięśni. Dbaj o jakość snu, ponieważ to podczas odpoczynku twoje mięśnie regenerują się i wzmacniają. I w miarę możliwości regularnie ćwicz lekko, nawet krótki codzienny spacer robi dużą różnicę dla zdrowia twoich nóg. Nie czekaj, aż twoje nogi zaczną wołać o pomoc, aby zacząć o nie dbać. Każdy posiłek to okazja, aby zainwestować w swoją przyszłą mobilność, niezależność i jakość życia. Zacznij już dziś włączać te produkty do swojej codziennej diety, a za kilka tygodni zobaczysz, jak twoje nogi odpowiadają z większą siłą i stabilnością. A ty, czy próbowałeś któregoś z tych produktów specjalnie, aby wzmocnić swoje nogi? Zauważyłeś pozytywne rezultaty? A może masz jakieś pytania dotyczące tego, jak włączyć je do swojej diety? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach poniżej. Twoja historia może zainspirować i pomóc innym osobom, które borykają się z podobnymi wyzwaniami. Jeśli spodobały Ci się te informacje i znasz kogoś, kto mógłby z nich skorzystać, może członka rodziny, który ma trudności z chodzeniem, lub przyjaciela, który traci pewność siebie w swoich krokach, nie zapomnij udostępnić tego nagrania. Właściwa informacja we właściwym czasie może odmienić życie. Zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej materiałów takich jak ten, które przekształcają informacje naukowe w praktyczne nawyki dla dłuższego i znacznie bardziej niezależnego życia. W końcu to, czego chcemy, to nie tylko żyć dłużej, ale żyć lepiej, w zdrowiu, autonomii i radości na każdym kroku. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Tutaj dr Aleksander Reis, zawsze z Tobą w podróży po pełniejsze życie i silniejsze nogi. Danie po daniu.